Mhm. No dobrze, i teraz obiecałem, że każdemu dam podsumować tę e, debatę. Umówmy się, że tak dwóch minut nie przekroczymy. Jak w minutę się zmieścimy, to już będzie w ogóle e, rewelacja. E, Pani Ewa.
Ja mam zawsze najtrudniejsze zadanie, bo zaczynam. Natomiast, szanowni państwo, najważniejsza jest rozsądna polityka migracyjna, oparta przede wszystkim o to, by zapewnić Polakom bezpieczeństwo. Zachęcam do odwiedzenia strony Konfederacji, gdzie zamieściliśmy naszą strategię polityki migracyjnej. To jest dwanaście punktów rozsądnej polityki migracyjnej, pakt, pakiet odpowiedzialnej polityki migracyjnej. Tam są wszystkie zasady, którymi się kierujemy w naszym podejściu do polityki migracyjnej. Myślę, że to jest rozsądne podejście. Przede wszystkim, tak jak tutaj mówiłam już wielokrotnie, nie dajemy socjalu migrantom, nie zachęcamy ludzi do tego, by przybywali do Polski tylko i wyłącznie po socjal. Jeżeli ktoś chce przyjechać do Polski, musi tutaj pracować, musi respektować naszą kulturę, musi respektować obowiązujące w Polsce prawo. Państwo powinno skutecznie prowadzić wobec migrantów politykę. Jeżeli komuś kończy się wiza pracownicza, powinien um, zostać deportowany albo wystąpić o przedłużenie takiej, takiej wizy pracowniczej, więc myślę, że to wszystko jest do pogodzenia. Da się pogodzić interes przedsiębiorców z bezpieczeństwem, no ale musimy to po prostu zrobić z głową. Nie możemy być, nie możemy iść śladem państw Europy Zachodniej, którzy naściągali sobie do siebie w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych taniej siły roboczej, ponieważ to nie skutkuje niczym, niczym dobrym. Więc zapraszam generalnie na stronę Konfederacji. Tam nasza strategia migracyjna jest zawarta. dwanaście punktów. Mogłabym je teraz przytoczyć, ale nie wiem, czy mam czas.